W tym filmie chciałbyśmy przedstawić problem związany z kąpielą mieszkańców Bolesławca na niestrzeżonych zbiornikach wodnych w okolicy naszego miasta.
Dlaczego ludzie, mimo iż wiedzą, jak tragicznie może skończyć się kąpiel w tych miejscach, nadal to robią?
Ile jeszcze ludzi, w tym najczęściej młodych, musi umrzeć w tak głupi i bezmyślny sposób?
Żwirownie są bardzo niebezpieczne dla kąpiących się. Problemem jest dno. Często te zbiorniki są pozostałościami po dawnych wykopaliskach żwiru.
Doły, rowy, które mogą powodować różnice temperatury wody.
To z kolei powoduje zawirowania i prądy wodne. Ponadto na dnie znajduje się wiele niebezpiecznych przedmiotów, takich jak druty czy przewody wysokiego napięcia.
Właśnie idziemy do przedszkola zapytać dzieci o kilka ważnych rzeczy.
Można się kąpać na Olse, nie można się kąpać na klępowisku.
I gdzie jeszcze?
Można się kąpać jeszcze na basenie odkrytym,
Dlaczego?
bo tam jest ratownik.
A na Krępnicy nie ma.
A co jest niebezpieczne na Krępnicy?
Kamienie. Kamienie. Bo tam są takie ostre kamienie.
I co jeszcze jest niebezpiecznego?
Głęboka woda. I zarazki.
I jak nie ma ratownika, to co?
Można utonąć.
Gdzie się kąpiecie w lecie, kiedy jest gorąco?
Na basenach. Na basenach.
A dlaczego chodzicie na baseny?
No bo tam jest bezpiecznie.
Dlaczego?
I tam jest ratownik.
I co jeszcze?
A gdzie nie można się kąpać?
Na Krępnicy i w brudnej wodzie. I jeszcze w błocie.
A dlaczego nie można na Krępnicy?
No bo tam są ostre kamienie. Ostre kamienie, brudna woda.
I kogo nie ma?
Zarazki. Nie ma ratownika.
Kąpiesz się na żwirowni czy na Krępnicy?
Nie, nie kąpię się tam, ponieważ nie ma tam ratownika, jest niebezpiecznie, są jakieś glony, można się zaplątać i utonąć.
Czy kąpiesz się na żwirowni czy na Krępnicy?
Nie kąpię się tam, ponieważ jest tam brudna woda, jest tam niebezpiecznie i tak naprawdę nie wiemy, co się kryje na dnie i no, jest tam niebezpiecznie.
Kąpiesz się na żwirowni czy na Krępnicy?
Nie, nie kąpię się tam, ponieważ jest tam niebezpiecznie i topi się tam wiele ludzi.
Czy kąpiesz się na żwirowni lub na Krępnicy?
Nie kąpię się tam, ponieważ wiele osób tam się topi. Choć się wszyscy topią, moi koledzy i tak tam chodzą, mówią, że jest fajnie, ciepła woda i w ogóle.
Co również może powodować uraz. Na kąpieliskach strzeżonych ratownicy prowadzą stały nadzór dna, głębokość jest ściśle określona. Ratownicy przed każdym dyżurem sprawdzają, czy na dnie nie znajdują się niebezpieczne przedmioty, czy dno jest równe, o równej głębokości, czy nie ma zbyt dużych fałdowań. Także kąpiel w tych miejscach, jak jest zakaz kąpieli, jest absolutnie zabroniona i to jest tylko i wyłącznie dla naszego bezpieczeństwa.